Hejka wszystkim, z tej strony Pola Amelia i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem o energii, co, o co chodzi w ogóle z tą energią. Powiem Wam też, jak podwyższyć swoje wibracje, żeby przyciągać jeszcze więcej cudów i żeby manifestować jeszcze więcej rzeczy, które chcemy, jak nie marnować energii na ludzi, jak dbać o energię, jak się starać, żeby czuć się jak najlepiej. Opowiem o tym, co nam odbiera energię, a co nam ją daje i ogólnie postaram się wytłumaczyć w miarę prosty sposób, o co chodzi z tą energią, bo na stówę słyszałeś albo słyszałaś kiedyś zdanie typu nie będę marnować na to energii, albo ona ma dobrą energię, albo on ma złą energię i tak dalej. I o co w tym chodzi? Także dzisiaj rozwieję wszystkie wątpliwości, wszystkie tajemnice, bo energia jest czymś, co jest zawsze i wszędzie i my jej nie widzimy, ale ją czujemy. I każdy człowiek ma taką swoją aurę, czyli takie pole energetyczne i wszystkie nasze myśli, wybory, zachowania, emocje mają wpływ na tą aurę i na to pole energetyczne. Przechodzisz obok kogoś na ulicy i wymieniacie się spojrzeniami i przez te dwie sekundy wymieniacie się nawet swoją energią. Chodzicie do jakiegoś pomieszczenia i odczuwacie energię, czyli taką atmosferę tak zwaną, czyli to jest dobra albo zła, no czujecie to, albo ktoś wchodzi i nagle atmosfera tak siada i no po prostu chodzi o energię, którą ma ten człowiek. Spotykacie się z kimś, rozmawiacie, czujecie energię, ona jest po prostu wszędzie. I najlepsze jest to, że my mamy wpływ na tą swoją energię, bo to tak naprawdę my ją kreujemy i my kreujemy swoje myśli, swoje emocje, po prostu kreujemy to, co, co się dzieje ogólnie w naszym życiu. To, jaką energię my sobie sami wykreujemy przez te różne myśli, które nam pomagają i tak dalej, to tą energię odczuwają inni ludzie. I to wszystko bardzo, bardzo się łączy z prawem przyciągania i z afirmacjami, o których już tutaj nagrałam filmik, dlatego tutaj się wyświetli, także obczajcie sobie od początku do końca, to wszystko Wam się wyjaśni. I ja osobiście sobie bardzo cenię swoją energię i staram się już od rana o nią dbać. I to, co ja robię, co mi bardzo, bardzo pomaga, programuje mnie tak na cały dzień, to jest to, że rano, jak wstaję, jak, jak budzę się, mówię sobie wdzięczności, za co jestem wdzięczna, czy jestem wdzięczna za to, nie wiem, że świeci słońce, za to, że miałam na czym spać, że się wyspałam i tak dalej. Po prostu wszystkie takie rzeczy, które mi przyjdą do głowy. I mówię sobie, że ten dzień będzie super, że dzisiaj... I ogólnie mówię sobie takie rzeczy, co mi przyjdzie do głowy, tak naprawdę pierwsze co pozytywnego mi przyjdzie do głowy. I mówię sobie, że dzisiaj będzie fajny dzień, e, zrobię co sobie zaplanuję, będę miała dobry humor i ogólnie tak sobie mówię wszystko to, jak chcę, żeby wyglądał ten dzień. Ja jak czuję, że jakaś sprawa tak pochłania moją energię, moją uwagę, dużo myślę o jakiejś osobie albo jakiejś sytuacji, to sobie myślę, że muszę to zaakceptować, bo jak ja się będę chciała wyzbyć tych myśli, to że nic z tego nie wyjdzie. Im bardziej mówisz sobie nie, nie myśl o czymś, nie myśl o czymś, nie myśl o czymś, to tym bardziej będziesz o tym myśleć, bo mózg tak nie do końca rozumie słowo nie. <laughs> Na przykład nie myśl o zielonym ptaku.
Ja się staram zaakceptować to, że w danym momencie myślę o tej sytuacji albo pochłania trochę mojej energii. Przez to, że staram się to zaakceptować i że staram się zrozumieć, że za jakiś czas to będzie kompletnie nieważne, to mi pomaga i przez to nie marnuję tyle energii i nie wkładam w to tyle emocji i tak dalej, niż jakbym normalnie tego nie, nie zaakceptowała. I jeśli ktoś chce nas wkurzyć, zdenerwować albo sprowokować, jeżeli ktoś chce na nas wpłynąć źle, bo nie wiem, odczuje satysfakcję z tego, że się zdenerwujemy albo coś w tym stylu, to zastanówmy się, czy jest w ogóle sens marnować naszą cenną energię, którą możemy wykorzystać do naprawdę wspaniałych rzeczy. Możemy ją wykorzystać do na przykład, ja tutaj nie mówię o jakimś przenoszeniu gór, to może być zwykły spacer, ale jednak potrzebujemy tej energii, żeby wstać, wyjść, a jeżeli ją zmarnujemy na jakieś denerwowanie się na innych ludzi, albo że denerwowanie się przez innych ludzi, no to to będzie bez sensu. Albo możemy tą energię wykorzystać na spotkanie z fajną osobą, a marnujemy ją na kłótnie z jakimiś ludźmi, którzy w ogóle nie są nas warci. I ja tutaj nie mówię o takich, wiecie, sytuacjach, które trzeba wyjaśniać, ale mówię o takich niepotrzebnych jakichś sporach, kłótniach i tak dalej, bo istnieje coś takiego jak energy takers i energy givers i to jest coś takiego, że są rzeczy, które nam zabierają energię i givers, te, które nam dają. I powiem Wam, że ja odkąd zaczęłam się tak stosować do tych rzeczy i uświadomiłam sobie, że istnieją takie rzeczy, te powinnam raczej tak ograniczyć, które mi zabierają energię, a tych powinnam robić więcej i korzystać z nich więcej, to moje życie się naprawdę zmieniło. <laughs> Dobra, to zacznę od energy givers. Słońce, przyroda, natura, świeże powietrze, spacery i tak dalej. I ogólnie otaczanie się tym, co jest prawdziwe i naturalne. I my od natury możemy się naprawdę uczyć. I powiem Wam tutaj taką rzecz, którą przeczytałam raz w książce i która jest niesamowita i powinni wszyscy to zapamiętać odnośnie pomagania innym, odnośnie kochania, miłości i tak dalej. Bo na przykład drzewo czerpie wodę z ziemi i później rośnie, ma liście, ma owoce i tak dalej. Dopiero jak ma ich dużo, to one się uginają i spadają, bo to drzewo na przykład ma już w sobie za dużo miłości, ma ten nadmiar, który może dać komuś. To tak samo działa z ludźmi, że człowiek nie może dawać miłości innym ludziom, jak sam jej nie ma do siebie, jak sam jej nie ma w sobie i jak sam nie kocha siebie. Kolejna rzecz, która nam dodaje energii, to kreatywność. Chciałam Wam powiedzieć bardzo ważną rzecz tutaj, bo kreatywność jest postrzegana za taką rzecz, która się łączy tylko z malowaniem, z rysowaniem, jak ktoś nie ma talentu, to w ogóle masakra, że nie jest kreatywny i tak dalej. A kreatywność to jest tak naprawdę wszystko, co robimy z pasją i z chęcią. Tak naprawdę możemy gotować kreatywnie, możemy sprzątać nawet kreatywnie, możemy robić naprawdę dużo rzeczy kreatywnie. Kolejna sprawa to czytanie. Ja mówię z perspektywy osoby, która nigdy nie lubiła czytać.
Raczej unikałam książek, tak powiedzmy szczerze. W momencie, kiedy zrozumiałam, że książki to nie są tylko lektury i fantastyka, to moje życie uległo zmianie, ponieważ znalazłam Osho, który mi niesamowicie pomógł i który wpłynął na moje, na moje życie. I tak naprawdę każda książka jest lepsza niż poświęcanie czasu przed ekranami, nieważne czy to jest laptop, komputer, ale książki rozwojowe to już w ogóle mind blow, potrafią zmienić życie. Naprawdę ja myślałam zawsze, że, że to jest taki bullshit, że hmm, hmm, jak tam książka może zmienić życie, życie, ale ja z każdą książką, którą czytam, jak to jest możliwe? Kolejna sprawa to wdzięczność i wdzięczność to jest coś niesamowitego, bo za im większą liczbę rzeczy my będziemy wdzięczni, to tym więcej wszechświat nam będzie zsyłał te, tych rzeczy, bo wyobraźcie sobie, to nawet jest logiczne, że jak jesteście wdzięczni za to, że macie jedzenie, że macie picie i tak dalej, za takie normalne rzeczy, to logiczne, że będziecie zauważać ich więcej i więcej, prawda? Jak ty to teraz oglądasz, to znaczy, że masz dostęp do technologii, do której miliony ludzi nie mają dostępu. Jeśli to oglądasz, to znaczy, że widzisz, że masz wzrok, że słyszysz, bo tego słuchasz, że masz trochę wolnego czasu. Jest po prostu masa rzeczy. Ja Ciebie nie znam, a jestem w stanie wymienić Ci dwadzieścia rzeczy tak o, które, za które możesz być wdzięczna. I to jest niesamowite i polecam naprawdę praktykować wdzięczność. Mnie zawsze przepełnia taka radość i to jest niesamowite uczucie. Kolejna sprawa to aktywność fizyczna i ruch. I to mogą być zwykłe spacery, to nie musi być nic szalonego, ale wszyscy chyba wiemy już w tym momencie, że to jest niesamowite, jak można się czuć po treningu i ile takich hormonów szczęścia się po prostu wydziela w człowieku po treningu, w trakcie treningu i ogólnie, które czujemy po treningu. To jest niesamowite, naprawdę. Kolejna sprawa to śmiech. I tutaj możesz dosłownie pobawić się z psem, spotkać się z rodziną, ze znajomymi, z osobami, z którymi czujesz się dobrze i ludzie, przy których my się czujemy bardzo tacy kochani i lubiani i tak dalej. To są właśnie ci ludzie, z którymi my powinniśmy spędzać czas. We should get rid of toxic people over here. Kolejna sprawa to self-care. Może być dbanie o włosy, jakaś maseczka, po prostu wszystko, co sprawi, że ty się czujesz tak świeżo i tak odżywiona. <laughs> Medytacja i wizualizacja. Medytacja potrafi zmienić życie. W medytacji chodzi o to, żeby nie skupiać się na robieniu, tylko na byciu, że po prostu jesteś. I wiesz, że jesteś i czujesz, jak oddychasz, słyszysz różne rzeczy. Po prostu jesteś skupiony na chwili i nie myślisz sobie o tym, co było, o tym, co będzie. Oczywiście na początku trudne nie myśleć o milionie rzeczy, bo bardzo umysł nasz lubi wrzucać wszystko. Myślisz sobie, o, nic nie robisz, to możesz się zająć tym i tym i tym. I wrzuca nam do głowy te wszystkie myśli. Ale spokojnie, z czasem to się wszystko ogarnie. I jeśli chodzi o wizualizację, to polecam codziennie rano wizualizować sobie, jak chcemy, żeby wyglądał ten dzień.
I jak chcemy się czuć, widzimy w głowie siebie i nie musimy wizualizować tylko tego danego dnia, ale możemy też sobie tak naprawdę zwizualizować przyszłość, codziennie sobie, wiecie, myśleć o tym, jak chcemy kiedyś żyć i w ogóle. To daje serio takiego powera i motywację do działania, bo jak sobie widzisz, to myślisz sobie, dobra, muszę do tego dążyć, co nie? Że to nie jest takie, że hmm, samo się zrobi, nic się nie zrobi samo, kochani. Kolejna sprawa to muzyka, która nam polepsza samopoczucie i to nieważne jaki gatunek, po prostu muzyka, która nam polepsza samopoczucie. I jeżeli jesteś osobą, która lubi smutną muzykę i lubi się dołować i płakać do muzyki, to mam dla Ciebie smutną wiadomość, ponieważ niestety to Ci obniża wibracje i obniża Ci samopoczucie. Myślę, że wiesz, skoro płaczesz, to chyba wiesz. Szukaj takiej muzyki, która dodaje pewności siebie i tak wiesz, sprawia, że czujesz się like a bad bitch na wybiegu. <laughs> Kolejna sprawa to spisywanie swoich myśli, emocji, uczuć i tak dalej w pamiętniku, w notesie, na kartkach. Dzięki temu można naprawdę zrozumieć siebie, zrozumieć swoje myśli, uczucia i milion innych rzeczy, które mamy w sobie. I powiem Wam, że mi to bardzo pomaga na przykład, bo jak czuję, że mam strasznie dużo myśli w głowie, to po prostu sobie je spisuję i już czuję, że ich nie mam w głowie. Po prostu, wiecie, robicie sobie miejsce w głowie na takie myśli, które Wam się przydadzą. Wyrzucacie to, co Wam się nie przydaje, bo naprawdę nie warto kumulować w sobie tych myśli i marnować energii na nie. Kolejna sprawa to zdrowe jedzenie i woda. Woda jest bardzo ważna. Wiem, że to może głupio zabrzmi, ale to jest bardzo też dobra technika manifestacji, że pijecie wodę i na przykład wymyślacie sobie, że e, tu jest e, szczęście, pieniądze, sukces i to jest woda z radością. I sobie pijecie i zobaczcie, co się stanie. <laughs> Teraz przyszedł czas na energy takers, czyli to, co nam zabiera energię, to, co sprawia, że my się czujemy źle. Także pierwszą sprawą jest zamartwianie się, myślenie za dużo, myślenie o negatywnych rzeczach, negatywne myśli i otaczanie się negatywnymi ludźmi. Bo być może nie jesteście do końca tak świadomi tego, że na przykład wasi przyjaciele albo wasze rodzeństwo, albo wasi rodzice są negatywni. Jeżeli macie wpływ, to się nie otaczajcie takimi ludźmi. Jeżeli nie macie wpływu, to starajcie się robić taką barierę i na przykład filtrować to wszystko w głowie, że jak ktoś mówi coś takiego, wiecie, negatywnego, to wy sobie myślicie, że przynajmniej pada, albo, albo, albo też uczcie tych ludzi takiego pozytywnego mówienia. Ja na temat overthinking nagrałam filmik, także tutaj sobie kliknij, kliknijcie, bo tam mówię tak dosyć szczegółowo o tym wszystkim i mam nadzieję, że Wam pomoże, jeżeli macie problem właśnie z myśleniem za dużo. Ja też tak kiedyś miałam, naprawdę, ja to, to nie jest tak, że ja sobie od zawsze miałam wywalone na wszystko, no nie. Jeżeli my mamy wpływ na nasze myśli, to dlaczego wybierać złe myśli, negatywne, jak możemy wybrać dobre myśli? Że każda negatywna rzecz, siup, na pozytywną.
Z czasem będzie łatwiej, z czasem to będzie waszym nawykiem, żeby doceniać różne rzeczy. Kolejna sprawa to są social media, które niesamowicie potrafią zniszczyć nam humor. Ja w ostatnim czasie przeglądam mniej TikToka, dużo mniej, bo zauważyłam, że to po prostu źle na mnie działa. Jak się scrolluje, to się wydziela dużo dopaminy. Później tak odkładacie ten telefon i macie sobie, Boże, nudno, co nie? Nudno. <laughs> Znowu potrzebujecie tej dawki dopaminy, którą czuliście, jak sobie scrollowaliście. Jeżeli lubicie scrollować, trochę ten czas na telefonie wykorzystywać w lepszy sposób niż scrollować TikTok albo Instagrama, to tutaj Wam wyświetlę apki, które bardzo polecam, takie edukacyjne. Polecam sobie zrobić detoks od social mediów albo ustawić limity aplikacji, to zawsze pomaga. Kolejna sprawa to zadowalanie ludzi kosztem siebie i brak granic i takich barier, które stawiamy innym ludziom i brak asertywności. To jest niesamowicie dobra cecha, żeby umieć odmawiać, żeby umieć powiedzieć nie, sorki, ale tutaj się kończą moje granice. I powiem Wam coś, co Was może zmotywuje. Może nagram na temat asertywności film, bo to w sumie jest taki dłuższy temat, a wydaje mi się, że dużo osób ma z tym problem. Bycie miłym nie ma sensu, w sensie wiadomo, że trzeba, trzeba być dobrym dla ludzi, ale tam, gdzie my czujemy, że ktoś już nas może zacząć wykorzystywać, mówimy nie, bo ludzie wykorzystują dobrych ludzi, ludzie wykorzystują, wykorzyst-, wykorzystują miłych ludzi. Sama to wiem na swoim przykładzie i powiedziałam nie, że ja nie chcę żyć w ten sposób, bo to jest twoje życie i ty masz prawo decydować sama o tym, czy mówisz tak, czy mówisz nie. I jeżeli nie mówisz nigdy nie, to twoje tak jest nic nie warte tak naprawdę. Jak robisz coś wbrew sobie, logiczne, że czujesz się gorzej i czujesz się taka słabsza i za tym idzie twoja energia, która się obniża. To jest wszystko połączone. Kolejna sprawa to bałagan wokół ciebie i dam wam tutaj takiego tipa, że odkładajcie po prostu wszystko na swoje miejsce. Wiadomo, że nie, nie ma co wariować, ale jeżeli macie problem z utrzymywaniem porządku, to róbcie to na bieżąco wszystko. Jak macie bałagan wokół siebie, to czujecie się tacy, mm, macie też bałagan w głowie czasami i później. Kolejna sprawa to brak balansu i nadużywanie jakichś używek. Wiadomo, że wszystko dla ludzi, ale nie wszystko jest dobre dla ludzi i nie wszystko jest dobre, dobre dla ludzi w takim dłuższym okresie czasu. I nie polecam z niczym przesadzać, ani w jedną, ani w drugą stronę, bo żadne przesadzanie nie jest dobre. I polecam tutaj zachowywać trzeźwy umysł, że tak powiem, i wiedzieć, kiedy nie przesadzamy. Kolejna sprawa, myślę, że dosyć oczywista. Niezdrowe jedzenie, brak odpoczynku i brak snu. To tak połączyłam, bo wiecie, to raczej nie będę się rozwodzić. Wasz organizm musi odpoczywać. Dbajcie o swoją energię. <laughs>